Cześć, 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 siemanko. Dziś zrobimy sobie zadanie piąte z matury próbnej z nowej ery z tego roku. Pan Piotr wpłacił do banku kwotę 25 tysięcy złotych na lokatę dwuletnią oprocentowaną w wysokości 8% w stosunku rocznym. Po każdym kwartale oszczędzania bank doliczał odsetki od kwoty bieżącego kapitału znajdującego się na lokacie zgodnie z procentem składanym. Dokończ zdanie. Na koniec okresu oszczędzania kwota na tej lokacie bez uwzględniania podatków była równa. Żeby to zadanie rozwiązać, możemy je w sumie rozwiązać na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest taki, że tak to powiem, na pałę. Wystarczy po prostu pomyśleć chwilę i dojdzie się też do wyniku, ponieważ tutaj wyniku nie musimy znać, tylko to jest bardziej wzór, w jaki sposób ten wynik byśmy policzyli w odpowiedziach. Albo po prostu skorzystamy z wzoru, jaki jest w karcie wzorów, tylko będziemy musieli go troszeczkę przekształcić. Ponieważ zróbmy to może na początku tym sposobem ze wzorów, a dopiero potem powiem, jak to można zrobić w taki prostszy sposób. Nasz wzór mówi nam, że jeżeli kapitał początkowy K0 założymy na okres n lat, której oprocentowanie wynosi P% w skali rocznej, a kapitalizacja odsetek następuje po upływie każdego roku. Ten wzór byłby w porządku, tylko że przeszkadza nam to przedostatnie zdanie, że po upływie każdego roku jest kapitalizacja. My w naszym wypadku jest powiedziane, że kapitalizacja jest kwartalna, czyli w ciągu roku 4 razy zostanie nam podliczona ta suma, jaką dostaniemy sobie od banku. W takim razie ten wzór trzeba byłoby troszeczkę przekształcić, ale to nie jest nic ciężkiego, ponieważ żeby ten wzór przekształcić, dodaje się często literkę M. To M powiedzmy, że oznacza ilość kapitalizacji w ciągu roku, czyli jeżeli mamy kapitalizację kwartalną, to będą 4 takie, to M będzie równe 4, ponieważ 4 razy w ciągu roku to będziemy dostawać pieniądze. Jeżeli byłoby kapitalizacja miesięczna, no to M wynosiłoby 12, ponieważ 12 razy w ciągu roku byśmy dostawali jakby tą wypłatę, tak? W takim razie, jeżeli to M sobie dodamy do naszego wzoru, to to M musimy pomnożyć przez N, czyli przez tą potęgę, czyli musimy dołączyć do naszej potęgi i zarazem nasze P, czyli nasze oprocentowanie, musimy podzielić przez M. Dlaczego musimy to podzielić przez M? No, musimy to podzielić przez M, ponieważ P to był procent w skali rocznej, a skoro my nie dostajemy już teraz co rok tej wypłaty, tylko co jakby 3 miesiące, czyli 4 razy w ciągu roku, to jeżeli 8% dostawaliśmy w ciągu całego roku i to się nam teraz rozbija na 4 razy, na 4 razy w ciągu roku, no to na początku musimy dostać 2%, potem znowu 2%, potem znowu 2% i na samym końcu znowu 2%, no bo łącznie te wszystkie 2%, te całe, jak sumujemy sobie te 4 razy to 2%, no to wyjdzie nam 8%, czyli to się będzie zgadzało. I czemu jeszcze potem potęgę mnożymy razy m? Potęgę mnożymy razy m, ponieważ kapitalizacja nie następuje n razy, czyli jak była lokata dwuletnia, to nie następuje 2 razy, tylko następuje 2 razy 4, ponieważ 4 razy w ciągu roku będziemy mieli pieniądze, a było to złożone na 2 lata, czyli powinno wyjść nam 8. Jeżeli teraz taki wzór sobie Zapamiętamy, to łatwo z niego ładnie wychodzi, że KN, czyli nasza kwota końcowa, to jest K0, K0 to było 25 tysięcy złotych razy, i teraz to, co będzie w nawiasie, to będzie 1 plus P, to jest oprocentowanie w skali rocznej, to było 8%, czyli to będzie 8, zapiszę to 8% po prostu, ale to ma być podzielone na M, a M wynosi 4, bo 4 razy w ciągu roku dostajemy pieniądze, czyli podzielone na 4 i potem jeszcze dzielone na 100. Tu już bez procentów to 8 zapiszę. I to jest do potęgi M razy N. N to były lata, czyli 2, po 2 lata, a M to było ile razy w ciągu roku dostajemy wypłatę? No 4, czyli 2 razy 4. No i z tego nam ładnie wychodzi, że będzie to 25 tysięcy zostawimy sobie na początku i potem w nawiasie będzie razy 1 plus 8 przez 4 to będzie 2, to już tu zapiszę, że tu będzie jedynka, czyli to będzie 1 plus 0,02, czyli 2 setne i do potęgi ósmej. No jak ładnie widzimy, to to nam się do ładnej odpowiedzi, jaka jest w odpowiedziach, skróci, złoży. 1 plus 2 setne to będzie 1,02, no i to będzie do potęgi ósmej, czyli wychodzi nam po prostu odpowiedź B. Natomiast ten drugi sposób, jak to można rozłożyć w ogóle z tego wzoru nie korzystając, no to przemyśleć sobie to na taki sposób. Skoro mamy oprocentowanie w skali roku 8%, to skoro kapitalizacja jest powiedzmy właśnie ta kwartalna, czyli 4 razy w ciągu roku, no to żeby ten procent się dalej zgadzał, to na kwartał muszą nadawać 2% tego, co dostaliśmy. W takim razie będziemy co 3 miesiące dostawać 2% tego, co mamy. I to będzie nasz zysk. Ale żeby to nie był nasz zysk, to inaczej jest 0,2, żeby to nie był nasz zysk, tylko to, ile mamy pieniędzy, to naszą kwotę, jeżeli oznaczymy sobie jako x, musielibyśmy przemnożyć przez 1 i do tego dodać jeszcze ten nasz wynik, czyli x razy 2%. No i z tego wychodzi, że to będzie po prostu x 1 plus 0,02. I to, co tutaj zapisałem, czyli x razy 1,02, to jest po prostu jakby po naszym jednym kwartale, to ile będziemy mieli na koncie po jednym kwartale. Natomiast skoro tych kwartałów jest więcej, no to to, przez co będziemy naszą podstawową kwotę mnożyć, musi też się zwiększyć, tak? Jeżeli to było po jednym kwartale, to potem razy kolejne 1,02 byłoby po dwóch kwartałach, to już jest kwota po dwóch kwartałach. Potem razy 1,02 to byłaby kwota już po trzech kwartałach. No i tak ciągle, i tak ciągle, aż tego 1,02 nie byłoby 8 razy z rzędu, bo to by oznaczało, że 8 razy z rzędu dostaliśmy pieniążki. W takim razie naszą odpowiedzią będzie odpowiedź B.